Chcesz być aktywny na spacerach czy wędrówkach, ale twoje kolano nie chce współpracować. Właśnie dlatego pokażę Ci trzy ćwiczenia, które celowo zmniejszą obciążenie i zapobiegną bólowi. Wiele osób nie docenia, jak szybko twoje kolano może znów poczuć się swobodnie, gdy znów poruszasz się zupełnie normalnie. Największym błędem, szczególnie gdy jesteś starszy, jest to, że gdy masz bóle kolan, po prostu mniej się ruszasz i więcej siedzisz. W ten negatywny krąg nie wolno ci wchodzić, bo jeśli to zrobisz, to przyczyna twoich bólów kolan, zazwyczaj wynikająca z nadmiernie napiętych i skróconych mięśni oraz powięzi, będzie się coraz bardziej pogarszać. Potrzebujesz ruchu, żeby to utrzymać elastycznym i mobilnym i oczywiście musisz być w stanie wykonywać ten ruch bez bólu, robiąc bardzo konkretne ćwiczenia, które zaraz Ci pokażę. I dzięki tym ćwiczeniom praktycznie wracasz do sytuacji, w której możesz dobrze chodzić, a cały system pozostaje w ruchu. Pozostawanie w ruchu jest istotne, nawet jeśli nie odczuwasz jeszcze bólu kolan. Świetny sposób na profilaktykę. A teraz pokażę Ci ćwiczenia na prawą stronę, na ból kolana po prawej stronie. Jeśli masz bóle kolana po lewej stronie, po prostu wykonuj to samo po drugiej stronie. Nic nie zaszkodzi ćwiczyć obie strony. Jedną przy ostrym bólu, a drugą profilaktycznie. Prawa strona, przenieś swój ciężar na prawo. Lewą nogę możesz odstawić trochę na bok, a następnie po prostu pochyl się do przodu z prostym kręgosłupem w biodrze, tak daleko jak to możliwe, zachowując wyprostowaną postawę. Aż poczujesz, że rozciąganie zaczyna się głównie w okolicy pod kolanem. Następnie podpierasz się na drugiej nodze i na tej również, utrzymując równowagę. Schodzisz bardzo powoli, centymetr po centymetrze, czasem nawet milimetr po milimetrze, z ogromną ostrożnością, coraz niżej, krok po kroku. Nawiasem mówiąc, celem powinno być zejście całkiem na dół, ale to nie musi być konieczne. Idź dokładnie na taką wysokość, na której możesz to jeszcze wytrzymać, a potem zauważysz, że stopniowo możesz schodzić coraz niżej. Ale nie zepsuj sobie tego doświadczenia z ćwiczenia, bo pod kolanem to jest naprawdę bardzo nieprzyjemne. A jeśli zbyt mocno wejdziesz w rozciąganie, to może to zniechęcić, bo po prostu za bardzo boli i jest nieprzyjemne. Pozostań więc tak, aby było to wyraźnie odczuwalne. Wyraźny ból w dole podkolanowym, ale wciąż znośny. I tak jak ustępuję, podążaj za tym, z tułowiem, z korpusem. Coraz bardziej się pochylaj. A potem połóż prawą rękę na tylnej stronie prawej nogi i pociągnij teraz plecami, jakbyś chciał się podnieść do góry. Ale ponieważ się trzymasz, nie dasz rady tego zrobić. I napinasz się bez ruchu. I to właśnie jest cenne w tym treningu siłowym. Rozluźnij się ponownie i ześlizgnij się trochę niżej. I jeszcze raz. Trzymaj się mocno, chcesz unieść się tułowiem do góry i to może być u ciebie znacznie wyżej, to w ogóle nie stanowi problemu. Na każdej wysokości to działa. I znów rozluźnij się i zejdź jeszcze trochę niżej.
I jeszcze raz. Chcesz iść w górę. Znów puść, idź jeszcze trochę głębiej. I ciesz się teraz osiągniętą długością mięśnia, w którym wciąż jest trochę miejsca na dalsze, spokojne rozciągnięcie, a potem powoli wracaj do góry. I porusz trochę nogą i poczuj to. Być może twoje kolano już teraz czuje się lżej. Teraz rozciągnęliśmy tylną część uda, więc przechodzimy do rozciągania łydki. To jest też tak ważne, ponieważ duży mięsień łydki, mięsień brzuchaty łydki przebiega tutaj nad kolanem. I w momencie, gdy ten układ mięśniowo-powięziowy jest wciąż za krótki, udo zostaje ściągnięte w dół, co skutkuje dyskomfortem w kolanie i stanowi jedną z głównych przyczyn powstawania bólu. I dlatego robimy to teraz powoli, albo na naszym ratowniku kolan. Tam przechodzimy do wstępnie rozciągniętego kąta. Możesz, jeśli jeszcze tego nie masz, wziąć książkę lub cokolwiek innego, co pozwoli ci unieść stopę trochę wyżej do góry. Jeśli nie masz żadnej z tych opcji, po prostu odsuń nogę jak najdalej do tyłu. To rozwiązanie nie jest najbardziej optymalne dla równomiernego rozkładu sił, ale całkiem dobrze nadaje się do rozciągania mięśni i zwiększenia elastyczności. Pokażę teraz, jak to wygląda, a potem zrobimy to szybko razem. Kolano powinno być całkowicie wyprostowane. A następnie stopniowo przesuwaj biodra coraz bardziej do przodu, aby zwiększyć rozciągnięcie i poprawić elastyczność. Potem ciągnie w łydce. Zwykle w górnej części. Zależy to od tego, gdzie jesteś przykurczony. Ale najczęściej ciągnie bezpośrednio pod kolanem. I to, co fajne, grawitacja tak jakby sama wykonuje teraz ćwiczenie. Po prostu stoisz, przenosisz swój ciężar ciała na stronę, którą aktualnie ćwiczysz, w tej chwili prawą. I przesuwasz miednicę coraz bardziej do przodu. Gdy łydka ustępuje, zwiększasz rozciąganie. I teraz przechodzimy do naszego treningu siłowego. Chodzi o to, że przód stopy i palce mocno naciskają na kolano, książkę lub podłogę, w zależności od tego, w jakiej pozycji aktualnie ćwiczysz. Naprawdę mocno, jakbyś chciał stanąć na palcach. Jednocześnie prostujesz kolano tak, żeby twoja pięta nie odrywała się. Potem luzujesz i delikatnie przesuwasz miednicę do przodu. I wykonujesz to jeszcze raz. Naciskasz stopą na podłoże. Luzujesz. Przesuwasz się jeszcze trochę do przodu i wtedy wyraźnie odczuwasz, jak rozciąganie staje się stopniowo coraz bardziej intensywne, efektywne i przyjemne. Masz pełny ciężar na prawej stronie i znowu napinasz jeszcze raz w dół.
Luzujesz i idziesz jeszcze trochę głębiej w rozciąganie, aby poczuć, jak mięśnie się rozluźniają i wydłużają. I powoli wracasz do pozycji wyjściowej. Zawsze poruszaj się powoli, bo rozciąganie jest bardzo intensywne. A teraz, jeśli masz buty, zdejmij ten, który akurat ćwiczysz z tej strony ciała. A teraz potrzebujemy pętli do ćwiczeń lub zwykłego paska. Ponieważ to ćwiczenie to nie jest wcale takie proste i łatwe. Ale jeśli wykonasz je poprawnie, to są niezwykle skuteczne i dlatego warto trochę się postarać. Spójrz, teraz owijam pętlę wokół stopy, a następnie kładziesz się na brzuch i w zasadzie zabierasz ze sobą nogę, wykonując płynny ruch do tyłu, aby uzyskać pełen efekt. I wtedy najpierw upewniasz się, że prawa strona biodra leży całkowicie płasko na podłodze. A potem, kiedy to jest zrobione, ciągniesz coraz mocniej pętlą stopę w kierunku pośladka. Pewnie zastanawiasz się, dlaczego on tam używa pętli. Może po prostu złapać bezpośrednio. To prawda, ale większość ludzi, a może nawet ty, podniosłaby miednicę, oderwałaby pachwiny od podłogi, ponieważ w przeciwnym razie nie byłoby możliwości dostatecznie przyciągnąć nogi w stronę pośladka bez większego wysiłku i odczuwania dyskomfortu. Dlatego po prostu wydłużamy ramię za pomocą pętli. I wtedy możesz się całkowicie wyprostować i rozluźnić, a w drugiej fazie stopniowo przyciągać stopę coraz bliżej w kierunku pośladka. To jest właśnie to, co czyni to ćwiczenie tak cennym. I dlatego robimy to dokładnie w ten sposób. Potem ciągniesz zawsze trochę dalej. Poczekaj, aż puści. Lekki dyskomfort to zawsze właściwe nastawienie. A potem robimy nasz trening siłowy. Polega on na tym, że noga chce się wyprostować. Spróbuj wyprostować nogę. Ale to się nie uda, ponieważ pętla teraz trzyma bardzo mocno. Rozluźnij się i spróbuj wejść nieco głębiej w rozciąganie. I jeszcze raz pociągnij stopę od pośladka, żeby zwiększyć napięcie mięśni. Rozluźnij się. I wejdź jeszcze trochę głębiej w rozciąganie. I jeszcze raz, twoja stopa chce uciec od pośladka.
Utrzymaj napięcie, czyli siłę, z którą chcesz odciągnąć stopę. A potem rozluźnij. I podejdź jeszcze trochę bliżej, a potem puść pętlę i spróbuj jeszcze raz aktywnie. Dotrzeć stopą do pośladka, wykonując ten ruch z pełną kontrolą. Jeśli w łydce łapie skurcz, szybko wyprostuj nogę, poczekaj, aż skurcz minie. W przeciwnym razie spróbuj aktywnie pociągnąć stopę w kierunku pośladku. Następnie powoli wróć do pozycji wyjściowej, aby uniknąć dalszych napięć. Teraz wstań i zrób kilka spokojnych kroków, żeby dokładniej sprawdzić, jak zachowuje się twoje kolano. Może się okazać, że powiesz, jak to się stało, że stało się takie łatwe? Gdzie zniknął mój ból? Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat bólu kolan, ja i Petra zebraliśmy całą naszą wiedzę w poradniku, gdzie możesz dokładnie przeczytać, znaleźć więcej ćwiczeń, które możesz sobie wydrukować. A jeśli chciałbyś go pobrać, oczywiście całkowicie za darmo, zajrzyj proszę do linku pod filmem lub w pierwszym komentarzu.